Siema, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie pogramy na derpmc.pl, czyli najlepszym serwerze w Minecrafcie. Ogólnie to już widzimy się na pierwszej arence. Dobrze, jesteśmy na pierwszej arence. Mam nadzieję, że to wygram. Tylko chyba znowu klasy nie wybrałem, to chyba źle jest. Dobra, jest klasa jednak, bo wczoraj coś mi ten budowniczy nie działał. Ciekawe dlaczego nie działał, bo nie wiem w sumie czemu nie działał, ale nie działał. Taki lekki cringe na początku zawsze nie jest zły. Dobra, no to ja już się buduję na teammate'a obok mnie. Dobra. Mam nadzieję, że wygram to, bo jestem przecież takim pro graczem, youtuberem. W sumie na derpie już nie jestem youtuberem, ale dobra. Ogólnie to wbijcie mi 2K, bo chcę mieć mini youtubera na najlepszym serwerze w Minecrafcie. To taki zaszczyt mieć mini youtubera na derpie. A tak serio to po prostu wbijcie te 2000, żeby było fajnie, bo wiem, dawno filmików nie było na derpie. Dobra, ja sobie tu pobiję sobie. Jak coś ja mam cheaty. Żartuję przecież. Nie mam cheatów żadnych. Jestem po prostu taki dobry w Minecrafta. No, ja przez miesiąc nie grałem Minecrafta, jestem taki dobry. Znaczy, to nie był akurat sarkazm, no ale po prostu dobry jestem, lepszy trochę. Chyba. Nie wiem, widzowie, ocencie moje skille w komentarzach. Piszcie dużo komentarzy, żeby YouTube bardziej promował moje filmy, bo mi się to przyda strasznie, bo strasznie sobie wyświetlenia mam strasznie pod filmami. Nie wiem czemu. Bo jestem po prostu taki słaby youtuber. No wiem już. Przyzwyczajam się już do tego. I w ogóle sorry za powiadomienia, zapomniałem wyciszyć telefonu, dobra. Tutaj, co tu jest? Nikogo tutaj nie ma. Dobra. Przykro mi. Dobra, to ja idę do żółtego sobie poklepać go. Dobra. I widzowie, w tym momencie możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, lajka. Przepraszam, że tak żulę, ale 20% mojego kanału subskrybuje mnie, no. No więc, no. No więc subskrybujcie kanał, bo przykro mi, że nikt mnie nie lubi, nie subskrybuje mnie. Dobra. Jestem u tego typa już. Nie ma po łóżku już. I ogólnie wbijam 100. level na derpie, możecie mi pomóc. Mentalnie możecie mi pomóc. No nie, co ja zrobiłem. Ej, jestem po prostu dobrym gamerem. Dobrze, ja już idę na tego typusia. I ogólnie widzowie, was bardzo przepraszam, że jestem czasem taki cringe'owy. Przepraszam, bo dawno filmików nie nagrywałem. W sumie. 2 tygodnie temu nagrywałem jakiś film. No powiedzmy, że normalny. Jeszcze kto został? Ten jakiś różowy. A, on ma chyba cheaty, nie wiem. Nie wiem, opinią graczy nie wolno się sugerować, bo każdy pisze, że cheater, bo nie umie się klepać po prostu, no. No więc DerpMC to ma bardzo fajne community, no. Każdy się wyzywa za to, że jest lepszy na przykład, no. To nieźle.
Jestem niezłym cheaterem. Na labymodzie jestem cheaterem. No typie, co mnie zrzucasz? No, czemu mi patek nie zadziałał? Co się stało? Miałem taki szybki, szybki zapłon, że po prostu zapomniałem go użyć po prostu. Dlatego. To jest moja wina. Pierwszy raz nie jest wina Derpa. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście napisali w komentarzu Skygo na minitubera. Przypnę każdemu serduszko. Będę taki miły. W sumie każdemu przypinam serduszko, ale cicho. Ten typek ma cheaty. Nie no, żartuję, po prostu jestem taki słaby gamer. A, spadł sobie. Nie tylko ja jestem taki słaby w tego Minecrafta. To piona, ziom. Nie bijmy się już. Zostaw mnie w spokoju. Precz. Papa. Papa. No nie no. Nie, 5 HP mu zostało, no. Co? No co? Dobra, chyba to będzie pierwsza i ostatnia ręka, bo w sumie odechciało mi się grać przez tego gracza, zepsuł mi zabawę i rozrywkę. Myślałem, że jestem aż taki dobry w tego Minecrafta, że go zabiję. Ogólnie to ja szukam tak jakby grafika, bo ja jestem taki głupi i nie umiem robić miniaturek, no. No. Każdy umie co innego. Ja umiem na przykład montować filmy, no. No po prostu jestem dobry w montażu, jestem montażystą fajnym, profesjonalnym, na skrakowanym Premiere Pro. Dobra, ja sobie lecę na tego typa, bo ty mnie już kolejny raz wkurzył, bo nie dał się zabić. Co ten typ ma? Coś on ma, no. Jak on klepie tak, no. Czy ja po prostu jestem taki głupi? I mówię, że każdy ma cheaty, no. Chyba to drugie. Jest! Papa! Gościu. Easy win. Dobra, jeśli wam się ten filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej filmików z najlepszego serwera w Minecrafcie, to napiszcie w komentarzu po prostu. Dobra, to zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję, wbijcie na mojego Discorda, to co każdy mówi na końcu filmiku. A jak macie dużo pieniędzy, to możecie mi je dać. Może w formie donate'a, link jest w opisie oczywiście. Pa pa, goodbye.